Dziś opowiem Ci o tym, jak zaangażowałam bliskich i znajomych w pomoc w szukaniu męża. Cała akcja dała mi dużo wsparcia i radości, a dodatkowo bardzo fajną randkę w ciemno.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
W podręcznikach dotyczących efektywności czy osiągania sukcesów jest taka rada, żeby dzielić się z innymi swoimi celami i marzeniami, bo dzięki temu zwiększasz szanse na ich realizację. Jak powiesz na głos, że masz taki cel, to jest większa szansa, że go zrealizujesz. I myślę, że trochę jest w tym racji. Chociaż też uważam, że warto pytać znajomych, gdy czegoś szukasz. No pomyśl, jak chcesz zmienić pracę, to zasięgasz opinii innych. Czy mogą jakieś pracodawcy polecić, czy coś słyszeli fajnego. Tak samo robisz, gdy szukasz lekarza, hydraulika, czy fajnej miejscówki na wakacje. I to jest uznawane za normalne. Jak pytasz o to, gdzie wyjechać na wakacje, nikt nie uznaje, że jesteś desperatką. Ale gdy mamy prosić znajomych, czy mówić innym, słuchajcie, szukam męża, może kogoś znacie, no to jakoś nagle włącza nam się taka lampka. Nie wiem, czy tobie, to słyszałam od kilku singielek, że włącza im się taka lampka, że ojeju, wyjdę na desperatkę. No ale jeżeli w takich sprawach jak właśnie hydraulik, lekarz czy wakacje zasięgasz opinii innych, to czemu nie poprosić ich o pomoc w szukaniu dobrego kandydata na męża? Przecież małżeństwo to o wiele poważniejsza sprawa czy decyzja niż wybór pracy, miejsca odpoczynku czy gościa, który naprawi ci coś w domu. Bo przecież pracę i lekarza i wszystko inne możesz zmienić, a męża no z założenia nie. <laughs> Więc to jest dużo bardziej poważne. I wiesz co, ja zauważyłam, że ludzie bardzo chętnie pomagają, a swatanie jest dla nich wręcz ekscytujące. I wystarczy, że powiesz, słuchaj, bardzo chciałabym spotkać miłość mojego życia, kogoś fajnego, przyszłego męża, jakkolwiek to ujmiesz. I jakbyś znał, czy znała kogoś jakiegoś fajnego, wolnego mężczyznę, to ja z chęcią go poznam i się spotkam. Tak po prostu. I wiesz co, wystarczy to powiedzieć. I też wiem, że te słowa bardzo trudno przechodzą przez gardło. Gdy ja pierwszy raz miałam to powiedzieć, to było to nie lada wyzwaniem.
Ale mogę Ci zapewnić, że na 99% czy na 99 przypadków na 100 będzie reakcja pozytywna. I najtrudniej powiedzieć się za pierwszym razem. Wiesz, gdy ja zdecydowałam się poprosić znajomych o pomoc w szukaniu męża, to na początek wybrałam moją siostrę, bo się czuję przy niej bezpiecznie. A tak naprawdę nigdy wprost nie rozmawiałyśmy o tym, czy kogoś szukam, czy nie. No i uznałam, że warto to zmienić. I mimo, że wiesz, ona jest kochana, wspaniała, no jest cudowną osobą, to jak miałam to powiedzieć, to odczuwałam lęk i miałam ściśnięte gardło, gdy rozpoczynałam rozmowę. I wiesz, powiedziałam do niej, słuchaj, może znasz jakiegoś fajnego, wolnego faceta, a może jakaś twoja koleżanka zna, z chęcią się spotkam i go poznam, wiesz, ja bardzo chciałabym założyć rodzinę, a wcale nie jest tak łatwo poznać nowych mężczyzn. Możesz mi pomóc? Po tym, jak zapytałam siostrę, to zapytałam też mojego szwagra, mojego brata ciotecznego i różnych bliższych i dalszych znajomych, takich, do których miałam zaufanie. I wiesz co, im więcej osób pytałam, tym stawało się to łatwiejsze. Oczywiście za każdym razem odczuwałam pewien stres, bo odsłaniałam fragment siebie i bałam się odrzucenia, ośmieszenia, wyśmiania, ale nigdy nic takiego się nie stało. Wszyscy reagowali z zrozumieniem i zaangażowaniem. No może poza jedną osobą, dobra, jedna to było trudne, to powiedziałam mojej ciotce i że ona też się zaangażowała i zaczęła o tym myśleć, ale jednocześnie posłała mi serię tak zwanych dobrych rad, jak się po nich, między innymi odnośnie mojego stylu ubierania się, które nie były delikatnie powiedziane. Choć szczerze mówiąc, jak ochłonęłam, spłynęły po mnie emocje wywołane jej słowami, to tam też mogłam jej jakiejś takiej minimalnej części przyznać rację, więc nie było źle, no nie? Ale naprawdę praktycznie wszyscy reagowali z zrozumieniem, zaangażowaniem. I czasami odpowiadali od razu, czasami dzwonili za kilka dni, ale nikt jakby nie pozostał na to obojętny. Nie pozostał obojętny. Prawda jest też taka, że w większości wypadków na moją prośbę ci ludzie odpowiadali, że nie znają nikogo wolnego, albo że owszem znają kogoś, ale według nich ta osoba nie nadaje się do relacji, do związku. Ufałam ich opinii. Ale wiesz co, w ogóle w tych dialogach najcenniejsze, czy w całej tej sytuacji najcenniejsze było to, że czułam, że chcą mi pomóc. Ich zaangażowanie było autentyczne i dawało mega wsparcie.
Też raz poszłam na randkę w ciemno i uwaga, kto mi ją zorganizował? Zorganizował był to mój przyjaciel, który jest zakonnikiem i to jeszcze w zakonie klauzulowym. Wiesz, generalnie nie prowadzi życia na zewnątrz, nie jest aktywny. Ale jak to zrobił? Gdy ja go poprosiłam o pomoc, to on zadzwonił po paru dniach i powiedział, że popytał swoich współbraci, czy znają jakiegoś młodego, wolnego chłopaka, który szuka żony. I okazało się, że tak, że jeden z jego współbraci spowiada takiego chłopaka. I ten chłopak jest tam jego kierownikiem duchowym, szuka żony, tak? No i za jakiś czas on z nim, jak przyszedł na spotkanie, to on z nim porozmawiał, że zna taką <laughs> dziewczynę. Dał mu mój numer telefonu i się umówiliśmy na randkę. I z tej relacji nic nie wyszło. Byliśmy chyba na jednej albo dwóch randkach. Dwóch chyba. Ale to było bardzo fajne. To bardzo fajne spotkanie, też mnie ubogaciło i bardzo dobrze je wspominam. Zatem, jeżeli hasło randka w ciemno wywołuje w tobie złe skojarzenia, to pomyśl sobie tak. A tak naprawdę czym różni się randka w ciemno od randki z chłopakiem poznanym w serwisie randkowym czy na imprezie? Według mnie randka w ciemno jest nawet bezpieczniejsza. W końcu twoi znajomi wiedzą coś o tym człowieku. Jeśli między wami nie zaiskrzy, to po prostu nie będziecie kontynuować znajomości. I nikt nie będzie miał ci tego za złe. Moja rada jest taka, że jeżeli chcesz założyć rodzinę, to musisz chodzić na randki. I nie bój się prosić o pomoc. Jestem pewna, że wiele z bliskich Ci osób będzie chciało Ci pomóc i dać wsparcie. Oczywiście wybieraj takie osoby rozważnie. I nie chodzi o to, żebyś wywieszała billboard, szukam męża i z numerem telefonu, ale żebyś powiedziała swoim bliskim, słuchajcie, jeżeli znacie kogoś fajnego, jakiegoś fajnego, wolnego mężczyznę, to ja z chęcią się spotkam. Po prostu. Powiedz to, puść i zobacz, jakie będą efekty.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunekmalzenstwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.